Zadanie 34. W nieskończonym ciągu arytmetycznym AN określonym dla n-ów większych bądź równych od jedynki suma 11 początkowych wyrazów tego ciągu jest równa 187. Średnia arytmetyczna pierwszego, trzeciego i dziewiątego wyrazu tego ciągu jest równa 12. Wyrazy A1, A3, AK w ciągu AN w podanej kolejności tworzą nowy ciąg, trzywyrazowy ciąg geometryczny BN. Oblicz K. Na początku wyznaczmy dane wynikające z zadania. Otóż suma 11 początkowych wyrazów tego ciągu jest równa 187 oraz średnia arytmetyczna wyrazu pierwszego, trzeciego i dziewiątego jest równa 12. Stąd mamy następujący zapis. Należy dodać wyrazy i podzielić przez ich ilość. I ta średnia, wiadomo, jest podana w zadaniu, jest równa 12. Można to równanie uprościć. Otóż mnożymy takie równanie stronami razy 3. Z lewej strony uzyskujemy sam licznik, a prawa strona razy 3 to 3 razy 12, 36. Teraz wyraz trzeci i dziewiąty rozpisujemy zgodnie ze wzorem na wyraz ogólny ciągu arytmetycznego na AN. Czyli w tym wypadku A3 to jest wyraz pierwszy plus dwa promienie. Pamiętamy, przy R jest liczba o 1 mniejsza niż indeks dolny tutaj, czyli liczba 3. Dla dziewiątki będzie podobnie. A9 równa się A1 plus 8R. I widzisz, ósemka jest o 1 mniejsza tutaj od tej dziewiątki. No i teraz przyszedł czas na podstawienie w miejsce A3 tego całego wyrażenia, w miejsce A9 z kolei tego wyrażenia. A1 przepisujemy, a tutaj dokonujemy podstawienia. 36 przepisujemy. Teraz takie równanie upraszczamy. Mamy 3A1, z kolei R-ów mamy 10, a z prawej strony liczba 36. I już mamy równanie z dwiema niewiadomymi. Teraz wykorzystamy informację, że S11 równa się 187. Wykorzystamy sobie jeden z tych wzorów, proponuję ten drugi. I w miejsce n, zarówno tutaj, tutaj, jak i tutaj, pojawia się jedenastka. Czyli otrzymujemy, zobacz, S11, początek przepisujemy 2a1, tutaj 11 minus 1 to 10r i na końcu pojawia się jedenastka. S11 jest równe 187. Tutaj cały ten ułamek przepisujemy bez zmiany i razy 11. Tutaj mamy również równanie z dwiema niewiadomymi. Uprośćmy to równanie. Pomnóżmy najpierw całość przez ułamek 2 jedenaste w celu likwidacji tych dwóch liczb.
Lewą stronę również mnożymy przez ten ułamek, a z prawej strony dwójka skróci się z tą dwójką, jedenastka z tą jedenastką. Dostaniemy sam licznik. Tutaj z kolei 187 skraca się na 11, to jest 17. Tutaj jedenastka się skraca. 17 razy 2 to 34, ale zmienimy równanie stronami. Na początku przepiszemy wyrażenia, które są po prawej stronie, przerzucimy na lewą, a to, co jest po lewej, przerzucimy na prawą. Ok, zauważ, mamy już dwa równania z dwiema niewiadomymi i możemy teraz zbudować układ równań. Widzimy, że mamy tutaj takie same współczynniki, więc wystarczy jedno z równań, na przykład drugie, pomnożyć przez minus 1 i już otrzymamy przeciwne współczynniki i rozwiążemy ten układ metodą właśnie przeciwnych współczynników. Pierwsze równanie przepisujemy bez zmiany, a w drugim równaniu zmieniamy znaki na przeciwne. Dodajemy pionowo, pisemnie. R wiadomo się nam tutaj upraszczają. 3a1 minus 2a1 to jest a1. Tutaj liczby po redukcji dają nam dwójkę. I teraz należy tę dwójkę wstawić w dowolne miejsce. Tu albo tu. Myślę, że drugie równanie jest troszeczkę prostsze, więc w miejsce a1 wstawiamy dwójeczkę, czyli mamy 2 razy 2, a resztę przepisujemy. Dalej to są czyste rachunki. Otrzymujemy w efekcie, że r jest równe 3. Teraz na moment się zatrzymajmy, w jaką stronę powinniśmy dążyć. Otóż A1, zauważ, mamy już obliczone. Potrzebujemy jeszcze wyrazu trzeciego i wyrazu AK, tak aby te trzy wyrazy tworzyły ciąg geometryczny. Tutaj cały czas zajmowaliśmy się ciągiem arytmetycznym. Teraz obliczymy A3. To jest A1 plus 2R. A1 i R zostały już obliczone, więc wstawiamy wartości liczbowe. A1 to była dwójka, R to trójka. Obliczamy, wychodzi nam liczba 8. W podobny sposób rozpisujemy wzór na wyraz AK, to jest A1 plus K minus 1 razy R. Przypominam, że przy R jest zawsze liczba o 1 mniejsza niż indeks dolny. A1 to jest dwójka. K minus 1 przepisujemy, a R było już wcześniej w układzie równań obliczone, to jest trójka. Teraz dwójkę przepiszemy, trójkę wymnażamy przez nawias, upraszczamy liczby, otrzymując 3k minus 1. I zauważ, Mamy już dwa pierwsze wyrazy naszego ciągu oraz trzeci wyrażony przy pomocy literki K. Ale pamiętasz, w zadaniu jest napisane, że te wyrazy pierwszy, trzeci i katy tworzą ciąg geometryczny. W tym momencie może przypomnijmy sobie wzory związane z ciągiem geometrycznym, a konkretnie będziemy korzystać ze wzoru na iloraz ciągu geometrycznego. Otóż jeżeli podzielimy wyraz następny przez poprzedni, to zawsze uzyskamy iloraz q, który jest liczbą stałą. Więc jeśli podzielimy 8 na 2, to ten iloraz będzie równy również ilorazowi 3k minus 1 podzielić na 8. Wyraz następny dzielimy przez poprzedni. Takie proste równanie, które jest proporcją, mnożymy po skosie. 8 razy 8 to 8 kwadrat, tutaj 2 razy cały licznik. 8 kwadrat to jest 64, 2 razy 3k 6k minus 2 razy minus 1 minus 2. Grupujemy niewiadome na jedną stronę, liczby na drugą. Proponuję minus dwójkę przenieść na lewą stronę. Zmieniamy stronę, zmieniamy znak. Otrzymamy 66 równa się 6k. Dzieląc stronami uzyskujemy, że k jest równe 11. Jest to odpowiedź już do naszego zadania.